Cześć, witajcie w kolejnym trzecim odcinku z Heroes trzy na moim kanale. Odrodzenie Rafi, niech żyje królowa, druga misja Anielska Gwardia, zajmij wszystkie miasta wrogie, pokonaj jego armię, twoi bohaterowie będą mogli osiągnąć najwyżej dwunasty poziom doświadczenia, ale ośmiu najsilniejszych spośród nich przejmie, przejdzie do końcowego scenariusza. I cóż mogę wam powiedzieć, wezmę sobie aniołka. Zaraz wam powiem. Przemieszczając się w kierunku stolicy napotkaliśmy grupę wieśniaków mówiących o Fair Feather, mieście leżącym na północy. Pomimo przewagi wroga oparło się podobno inwazji sił nichańskich. Pogłoski te nie są sprawdzone, ale wieśniacy twierdzą, że anioły roztoczyły opiekę nad miastem. Te anioły były już wcześniej widywane w Erafii. Podczas najazdu Kregan niektóre raporty mówiły o skrzydlatych stworzeniach, które w pojedynkę niszczyły duże oddziały sił wroga. No cóż, albo anioły powróciły, albo nigdy nas nie opuściły. Nie wiemy, jak długo Fair Feather będzie w stanie odpierać się naszym wrogom, opierać się naszym wrogom, ale jeżeli miasto upadnie, stracimy potencjalnego sprzymierzeńca. I słuchajcie, nagrałem całą kampanię yy, Niech żyje królowa. Nagrałem też całą drugą kampanię, gdzie graliśmy Inferno i Lochami. Nie, Bastionem i Twierdzą graliśmy tam. To był chyba wojenny zamęt. Tak, to był wojenny zamęt. No i niestety kampanie mi się usunęły, no a jako, że tam były szumy i tak dalej, stwierdziłem, że dobra, lepiej będzie po prostu wziąć, zacząć od nowa to nagrywać. Więc no od nowa muszę wszystko przechodzić, co mnie smuci, bo miałem nagrane piętnaście odcinków. Musimy dotrzeć do Fairfeather przed siłami Nikonu i Eofolu. Jeśli ma, damy dowód naszego zaangażowania, zdołamy nakłonić anioły, by wsparły nas w walce o odzyskanie królestwa. Wpierw jednak winniśmy zabezpieczyć okolice, nim ruszymy do, na Stidwick. Dobra, trzeba wylewelować. Znaczy ta misja ogólnie nie będzie trudna kolejna, więc dam sobie radę z tymi bohaterami, wszystko będzie ok. Christian po, po X P. Nie wiem, mnóstwo troglodytów, to się tu pobaw. Sani, a ty jesteś kozackim bohaterem, ciebie też trzeba tutaj... A. To miałem zebrać najpierw, ale okej. Jednak może nawigacja, nie, magia wody. Robimy tak. Miasto. Okej, ciach. Ty możesz sobie zebrać Lion sto. Nauka, dobra, może być. I cóż, tam wjeżdżasz, tak samo jak Tyris za chwilę. No i troszeczkę smutno, bo... No, znowu przechodzić, kurczę, od nowa całe kampanie, to naprawdę nie jest fajne. Smutno mi z tego powodu, serio. Dobra, co możemy tutaj zbudować? Bo muszę całe, całą Niech żyje królowa oraz... Ym, oraz ym, wojenny zamęt przejść od nowa. Nie jest to przyjemne w ogóle. Dobra, pojedziemy to, prawda? Mamy anioła. Oczywiście. Easy. Easy będzie. Ciach.
Ta balista też już, już jest całkiem dobra, ale trzeba tutaj go nieźle, naszego bohatera wziąć i porobić, polewelować. Dobra, weź sobie to. Dobra, ciśnij matko, to jest, to jest easy. Nie ma czym się tutaj przejmować. Okej. Ciach, no, są nawet szybsi, wow. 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 Kopalnia rtęci jest nasza. Dobra, ale w tym momencie musisz wrócić do miasta po jakieś wsparcie, bo troszeczkę małą masz tą armię. Dobra, ty na razie sobie tu, nie wiem, poczekaj. Ty zabierz to. Jeszcze pozbieraj to. Najpierw Lionis, czy jak tam się nazywasz. Nie wiem, zbierz to. A ty pojedziesz tam, ty masz zetkę, dobrze. Ym. <clears throat> Dobra, dobra. Będzie trzeba piątopoziomowe miasta, znaczy... Zlotce donoszą, że w okolicy znajduje się kilka portali ziemi, nie wykluczone, że w podziemiach korytarzy natkniemy się na fortyfikacje Nikonu i Eofolu. No to jest prawda, teraz tam pojedziemy. Na dwie strony, dwoma... No, wiadomo o co chodzi. No, jedź no! Ty tu stoisz, ty Sania... Sania, Sania, dobra, nie mylę, nie mylę już jej, dobrze. Uuu, trzy aniołki. Ile wy macie obrażeń? Zaraz. dwieście życia, pięćdziesiąt obrażeń. Ciebie na dwa strzały dojadą, no właśnie. Ale ty strzałką rzucisz. Oj, to było głupie. Dobra, to było mądre. Osiem, dobrze, ciach. I ty kończysz, mam nadzieję. Nie umarłeś. Super. Bęk, mamy to. Oczywiście zrobimy sobie jednego aniołka i polecimy tam. Nasza Sania jest kozacka, oczywiście. Anioł tygodniowo, mm-hmm, to brzmi jak plan, to brzmi zachęcająco. Ona jest fajnym magiem ogólnie. Uuu, sto pięćdziesiąt, my zabijamy. Zabijamy za chwilę, no. Teraz zabijemy jednego, ciach. No właśnie, i o to się martwiłem, że tak się może cholerka stać. Weź tutaj ucieknij, bo cię zabiją. Dobra, mamy to. Dobrze, dobrze. Lionis. Weź pozajmuj te kopalnie tutaj okoliczne, bo nam się to wszystko będzie przydawać. Oczywiście. Sania. Pojedziesz tak. Czy my tutaj będziemy budować... A nie, nie możemy ulepszyć portalu. Szkoda. Szkoda mocno. Szybko czas. Dobrze, czasu pilnuję. Ty na razie zetkę masz. No i przeciwnik już wyjechał. Ach, no niedobrze. Expij się. Artyleria.
Okej. Dobrze. Ty tutaj lecisz dalej zbierać to, super. Brawo, mordo. Ja poczyszczę tutaj całą mapkę, nie? Oczywiście większość poza nagraniem. Wiadomo. U, nawet się czarów jaki nauczyłeś, no niesamowite, Christian. Weź tutaj wszystkie aniołki. Okej, mamy tutaj rzeczy jakieś. Hmm, Sania. Siedzisz w zamku i czekasz, no. Co tu? Co więcej mogę powiedzieć? Kuźnia. Musimy tutaj jak najmocniej <clears throat> wylewelować naszych bohaterów i wszystko oczywiście. Teraz naszego Christiana, którą stronę puścimy? To jest dobre pytanie. Tutaj dojedzie w dwie tury, a tutaj w jedną. To jedziesz tam. Harpie, nie? Ym, dobrze. Królewskie nagi. Wow, wow, niesamowite. Jedna królewska naga. Ile masz życia? sto? sto dwadzieścia? sto dziesięć. Kurde, przeżyła. Balista. Hmm, no okej. Okay. Miecz rycerza śmierci. Hmm. To brzmi bardzo zachęcająco. Where is skrzydła? Nie pamiętam, gdzie są te skrzydła. Hmm. Skrzydła będą chyba gdzieś tam. Coś takiego. Cóż, na razie dobra. Trzeba poczekać do końca tygodnia, żeby dać armię Sani. No oczywiście ja sobie tą mapę poczyszczę poza odcinkiem. Harpie nie, no dobra. Złe oka. Pozbieramy tutaj te jakieś artefaksy. Buty odporności, nice. Oponent. O nie. Smutno mi. Dobra. Zaraz, bo nam zaraz pokonają te aniołki. Co jest? Musimy Chrystianem pojechać, serio? Ej, to oni mnie z... Ej, stracę Lionisa, Lionis. Where are you, Lionis? Nope. Nie, przeżył, dobrze. Serio? Czy ja muszę tam podjechać z Chrystianem, żeby... Eee. Eee. Naprawdę? Myślałem, że... Smutno mi z tego powodu. Dobra. Ech, to było głupie. Straciłem prawie mojego dobrego bohatera. Dobra, to zaraz będzie trzeba wysłać drugiego bohatera, bowiem... Dobra, ale to za dwa dni. Ten mi ucieka. No, jaki on szybki główniak. Dorwę cię? Co tam masz? Nic nie masz, kurna, lecimy. Chrystiana przydałoby się troszeczkę podmagować, bo on taki troszeczkę słaby. Sania będzie świetnym magiem. Serio? Serio? Serio?
Wow. Zabijesz to, mam nadzieję, i nie umrzyj tylko, hej. Nie umarł, dobra. No, no. End. Kończym. Kończym to. Nice. Dobrze. No, podstawowe znajdywanie drogi się na pewno przyda niezmiernie. Cóż. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że to będzie wystarczająco dużo odcinka. Sobie mapę poczyszczę poza nim i zobaczymy się już przy końcówce, tak jakby, gdzie będziemy już powoli kończyć. Więc to byłoby na tyle. Zapiszę jeszcze tutaj. O, właśnie tutaj dla przypomnienia, popatrzcie, mamy Inferno jeden, bo tu już zacząłem kolejną kampanię, Diabło i Podziemia, Shiva, Verdish, wszystko. Zapiszemy to sobie jako Christian, niech będzie dziewięć. I się z wami żegnam. Cześć.